Niemała część współczesnego dyskursu na temat męskości zasadza się na dwóch biegunach. Z jednej strony znajdziemy postawy okołofeministyczne, wyrażane również przez niektórych mężczyzn, nawołujące do odcięcia się od domniemanego tradycyjnego wzorca męskości przemocowej i bezemocjonalnej. Z drugiej strony znajdziemy ludzi afirmujących taki wzorzec, twierdząc przy tym, że zdolność do przemocy i tłumienia emocji jest użyteczna, a co więcej może być wręcz atrakcyjna dla kobiet. Jeśli jednak przyjrzymy się historii, łatwo dostrzec, że idea stoickiego macho, którą jedni próbują zwalczyć, a drudzy przywrócić, w istocie sama jest dość nowoczesnym wzorcem męskości, szerzej spopularyzowanym dopiero przez dwudziestowieczną popkulturę. Przyjrzyjmy się zatem, jak były i są konstruowane kulturowe interpretacje męskości i z czego można by czerpać jej wzorce formujące się w nowoczesnym, dynamicznie zmieniającym się świecie. Wiele nurtów feminizmu maluje obraz tradycyjnego mężczyzny niechętnie dzielącego się emocjami, a czasem wręcz nierozumiejącego ich, który brutalną siłą, dopuszczającą wyzysk i manipulację, wdrapuje się na szczyt hierarchii społecznych, traktując przy tym kobiety w przedmiotowy sposób jako jedną z wielu przydzielonych mu nagród. Dla przykładu, jak pisze dla portalu Liberté Sylwia Dziemińska, nie jest trudno wydedukować, która z płci jest od najmłodszych lat socjalizowana do przemocy. Żadnym wyzwaniem nie jest ani wskazanie, u kogo na podwórku agresja prędzej zostanie uznana za walkę o swoje i nagrodzona, ani wskazanie, kto zostanie nazwany mazgajem za płacz lub manifestację emocji innych niż gniew. Mężczyzna, chłopiec. Większość z nich jest afirmowana za agresywną walkę o swoje, kroczenie drogą wojownika i wzrasta we wzorcach, w których emocje są wyalienowane, a regularne stosowanie przemocy jest oznaką, że konkretny mężczyzna jest w stanie przejąć kontrolę nad swoim otoczeniem i zapewnić byt rodzinie. Bo przecież do tego został stworzony, nie ma innych zastosowań. W wielu relacjach pomiędzy płciami, nie tylko romantycznych, po prostu występuje na tyle akceptowalny poziom przemocy fizycznej, psychicznej, ekonomicznej, aby nie musieć się ewakuować w obawie o życie lub zdrowie. Szanuj patriarchę swego, bo możesz mieć gorszego. W takim ujęciu ukształtowany przez rzekomą tradycję mężczyzna byłby w efekcie chodzącą groźbą i wiecznym potencjalnym zagrożeniem, a opresyjna kultura zapewniałaby wieczne racjonalizacje utrzymujące go w tym patologicznym stanie. Zwróćmy teraz uwagę, że tego typu obraz męskości dość mocno koresponduje z wieloma popkulturowymi kliszami, które zdominowały dwudziesty wiek. W końcu Conan Barbarzyńca, zapytany o to, co jest w życiu najważniejsze, odpowiada: zmiażdżyć wroga, pognać go przed sobą i nasłuchiwać lamentu jego kobiet. James Bond, ikona niezależności, to mężczyzna, który ma prawo nie chcieć się nigdzie na stałe zakorzenić. Ma wiele partnerek, a stojący za nim system dosłownie udzielił mu licencji na zabijanie. Część popkulturowych fantazji z ostatnich dekad serwuje obraz mężczyzn dostających to, czego chcą za wszelką cenę, bezemocjonalnie znoszących krzywdy i wymierzających kary bez drgnięcia powieki i przede wszystkim nie muszących się ustatkować, będąc cały czas otwartym na przygodne kontakty seksualne.
I co istotne, obrazy te zdają się być popularne i rezonować zwłaszcza z męską częścią odbiorców. Mimo iż jeśli się nad tym zastanowimy, to gdyby faktycznie do tego sprowadzała się tradycyjna męskość, to byłaby to postawa nie tylko toksyczna w osobistych relacjach, ale też silnie antyspołeczna. Jeśli domyślną karmioną przez narracje kulturowe postawą mężczyzny byłoby wieczne dążenie do konfrontacji w celu osiągnięcia własnej korzyści i aktywne starania, by przespać się z jak największą liczbą kobiet, to ciężko byłoby oczekiwać od nich, że będą też chętni do zakładania podstawowych komórek społecznych i pracy na rzecz ich oraz jakiegokolwiek interesu ogółu. Dlatego też jeśli zestawimy te wizerunki z wzorcami starszymi niż wiek dwudziesty, to okazuje się, że taki model męskości nie jest pradawną tradycją, lecz stosunkowo młodym trendem w kulturze zachodniej. W poprzednich wiekach tego typu męskie postacie były ukazywane raczej jako ci, którzy mają się dopiero nauczyć poprawnego zachowania, względnie jako postać tragiczna doprowadzająca siebie i innych do upadku. Zwłaszcza wizja swobodnego seksu pozamałżeńskiego była przynajmniej jawnie nieakceptowalna w tradycyjnych, bardziej religijnych niż dzisiaj społeczeństwach Europy. James Bond mający licencję na zabijanie i sypiający z każdą kobietą, z którą zechce, jest w istocie męskim aplikowaniem spopularyzowanego w dwudziestym wieku indywidualistycznego przełamywania norm kulturowych. Jest to wizja wyzwolenia się z ról płciowych, do jakich wtłaczała kultura, w przypadku mężczyzn z roli ofiarnego i wiernego żywiciela rodziny, by zamiast tego móc swobodnie realizować własne popędy, nie zważając na społeczne wzorce i oczekiwania. To samo zresztą tyczy się kwestii otwartego wyrażania emocji czy nawet płaczu. Popkulturowy model macho, który bezemocjonalnie znosi nawet najcięższe tragedie i trudy, jest względnie nowy. Starsze, pozytywne kulturowe wyobrażenia mężczyzn płaczą od tysiącleci. W Biblii znajdziemy przykłady Józefa płaczącego przebaczając swoim braciom, w księdze Samuela król Dawid płacze na oczach całego swojego dworu po śmierci Jonatana, Jezus płacze nad losem Jerozolimy. W legendach arturiańskich widzimy płacz Lancelota, gdy pustelnik wytyka mu jego grzechy i marnowanie łaski Bożej. W dziełach Szekspira Romeo nie tylko rozpacza, ale wręcz zabija się z miłości. Hamlet jest emocjonalnie udręczony i uzewnętrznia przed widzem swoje rozterki. Nawet we współczesnej kulturze, przynajmniej tej czerpiącej z bardziej tradycyjnych wzorców, jak na przykład w dziełach Tolkiena, znajdziemy choćby płacz rozdartego Aragorna, gdy umierający Boromir prosi go o ratowanie Minas Tirith. Posiadamy mnóstwo popularnych kulturowych wzorców, które ukazują płacz mężczyzn jako coś naturalnego, dobrego, czasem wręcz pożądanego. Z tej perspektywy różnorakie środowiska postrzegające tradycyjną męskość przez pryzmat popularnych dwudziestowiecznych wzorców odnoszą się nie do czegoś, co realnie dominowało tradycyjne narracje kulturowe, ale do własnych wyobrażeń na ten temat, które korespondują bardziej z pierwotną, nieucywilizowaną wizją męskich popędów niż z tym, jakie wzorce nakładała na nie poprzez wieki kultura zachodnia. Z jednej strony, by móc to łatwo potępić z perspektywy progresywnej, a z drugiej, by móc połączyć swój konserwatyzm z chłopięcym wyobrażeniem o męskości realizowanej poprzez niepohamowane zaspokajanie popędów.
Interesującą perspektywę przedstawia tutaj C S Lewis w eseju Potrzeba rycerskości. Rozpoznaje on, że wizja wzorcowego mężczyzny jako tego, który przemocą nagina wszystkich do swojej woli, była jak najbardziej obecna w wielu cywilizacjach starożytnych, jak i wśród barbarzyńców. Zauważa on jednak, że mężczyzna domyślnie agresywny, nauczony zdobywać jedynie przez podbój, jest trudny do ucywilizowania i nauczenia współpracy, a przez to uciążliwy społecznie, gdy panuje pokój. Zaś mężczyzna, z którego wyrugowano tę agresję na rzecz bycia wyłącznie grzecznym i ugodowym, staje się niezdolny do obrony tej cywilizacji. Lewis zauważa przy tym, że kultura europejska przedstawiła swoją odpowiedź na ten paradoks jeszcze w średniowieczu poprzez wyobrażenie ideału rycerskości. Jako przykład podaje zawarty w poemacie Śmierć Artura opis Sir Lancelota brzmiący: Najłagodniejszym byłeś mężem, który wśród dam na salonie ucztował, zaś dla śmiertelnego wroga najtwardszym byłeś rycerzem, jaki kiedykolwiek złożył włócznie. Pochwała ta godzi w sobie dwojaki obraz mężczyzny jako kogoś, kto zna okropieństwa rzeczywistości i jeśli zachodzi taka potrzeba, nie odwraca od nich wzroku. Z drugiej jest zdolny do ogłady i elastyczności w dostosowywaniu się do sytuacji i jej kontekstu. Cechuje go połączenie stanowczości i delikatności, odwagi i posłuszeństwa, otwartości oraz dyskrecji, a pomiędzy wszystkimi tymi cechami nie zachodzi jakiś pokrętny kompromis, one jako jedno stanowią jego siłę. Średniowieczny ideał zestawił dwie rzeczy, które w naturze ludzkiej raczej odpychają się od siebie. Uczynił to z wyraźnego powodu, aby wielkiego wojownika uczyć skromności i wyrozumiałości, bo z doświadczenia było wiadomo, jak bardzo potrzebuje takiej lekcji. Ten sam ideał wymagał męstwa od człowieka wytwornego i ogładzonego, bo było wiadomo, że może być po prostu fajtłapą. Lewis podkreśla przy tym, że jest to postawa dalece nieintuicyjna. Znacznie bardziej naturalnym jest traktować surowość i łagodność jako rozłączne kategorie stanowiące o istocie mężczyzny. Dlatego też zdolność do agresji skutkuje nieraz oskarżeniami o toksyczność, a okazywanie empatii przyciąga zarzuty o bycie słabym. Mężczyzna łączący te dwie postawy, jak rycerz, który potrafi jednego dnia być ubabranym krwią na polu bitwy, a kolejnego śpiewać sonety dla damy serca, nie jest zjawiskiem naturalnym. Jest on produktem kultury i sztuki. Nie jest to postawa w żaden sposób domyślna ani intuicyjna dla mężczyzny, ale taka, którą trzeba w nim wzbudzić i wyuczyć. Zmianę w podejściu do ideałów męskości i założenie, że od mężczyzny należy oczekiwać czegoś więcej niż bycia silnym, widać choćby w tym, jak średniowieczna kultura dokonała reinterpretacji dzieł starożytnych, takich jak Iliada Homera. Dla starożytnych Greków i Rzymian wzorcowym herosem był Achilles, którego głównym atrybutem była bezwzględna siła i manifestowanie swojej wyższości. Morduje on ludzi błagających o litość i bezcześci zwłoki poległych. Tak w średniowieczu i w kolejnych wiekach jako bardziej godnego naśladowania przedstawia się już Hektora, który walczy o bezpieczeństwo swojego miasta i w obronie honoru staje do pojedynku z półboskim przeciwnikiem.
Wspomniany C S Lewis zwraca uwagę, że nawet imię Achillesa w cywilizacji chrześcijańskiej zostało ograniczone do nazywania tak psów lub koni, podczas gdy imię Hektor było nie tylko używane, ale stało się nawet imieniem jednego z rycerzy Okrągłego Stołu króla Artura. Historyczny wzorzec męskości w Europie silnie różnił się od popkulturowego wizerunku mężczyzny swobodnie realizującego swoje popędy, który jawnie modny stał się dopiero w trakcie liberalnych przemian społecznych w dwudziestym wieku. Niezrozumienie tego skutkuje tym, że we współczesnym dyskursie niezwykle głośne stają się stanowiska, które twierdząc, że wiedzą, jak powinien zachowywać się współczesny mężczyzna, jednocześnie zdają się nie rozumieć problemu, do którego się odnoszą. Z jednej strony okołofeministyczni aktywiści zdają się nie dostrzegać, że tradycyjną, toksyczną męskością nazywają oni postawy może i popularne w dwudziestowiecznej popkulturze, ale które nie były pochwalane i reklamowane w poprzednich wiekach europejskiej kultury. Dodatkowo posiadając na sztandarach empatię i próbując rzekomo przywrócić mężczyznom prawo do wyrażania trudnych emocji, działają oni z wewnętrzną sprzecznością, ponieważ nie są w stanie zapewnić im świata, w którym nie musieliby się starać przed społeczeństwem, w tym przed kobietami. Łatwo jest na poziomie intelektualnym mówić o akceptacji emocji, warto jednak zadać sobie pytanie o praktykę, o to, jaki mężczyzna ma ostatecznie, przykładowo, wyższe szanse na rynku matrymonialnym, emocjonalny i wyzwolony od oczekiwań oraz unikający konfrontacji i jakiejkolwiek agresji, czy też taki, który jest asertywny, sprawczy i zaradny finansowo, a więc i zdolny do różnych form rywalizacji. W dyskusjach starających się sproblematyzować tradycyjną męskość pojawia się często obserwowane przez Lewisa domyślne założenie, że zdolność do walki jest rozłączna i konkurencyjna względem zdolności do pokojowej współpracy, wraz z chęcią wyrugowania z mężczyzn tego pierwszego na rzecz tego drugiego. Przykładowo, jak stwierdza socjolog Krzysztof Pacewicz w wywiadzie dla Polityki, zamiast wizji konstruktywnej, w której aktami działania na rzecz ojczyzny byłyby na przykład wspieranie lokalnych inicjatyw czy troska o zabytki w okolicy, chłopcy dostali agresywną wizję uzbrojonego bohatera walczącego. I zgromadzona energia, która nie znalazła ujścia w realnej walce z wrogiem, zostaje zamieniona w quasi-sceniczne odtwarzanie sytuacji zbiorowej przemocy. Najprostszym przykładem są środowiska kibicowskie, które uprawiają mikrowojenki w obrębie miast między dzielnicami czy klubami. Ekonomia potrzebuje przede wszystkim ludzi wykształconych, a generalizując, kiedy dziewczyny się kształciły i uczyły języków, chłopcy chodzili na mecze. Zwróćmy uwagę, że ponownie jest to interpretacja rzeczywistości, według której nie miałoby dochodzić do integracji postaw, na przykład waleczności i kreatywności, lecz do ich rozszczepienia i konkurencyjności. W ogóle nie biorąc pod uwagę możliwości, że mężczyzna mógłby być zainteresowany zarówno agresywnym współzawodnictwem, jak i edukacją czy kreatywnością. Z drugiej zaś strony widoczne są trendy afirmujące i romantyzujące wizję stoickiej asertywności jako jedynej użytecznej i atrakcyjnej formy męskości, wedle której mężczyzna publicznie okazywać powinien jedynie siłę i stanowczość, zwłaszcza wobec kobiet, a spełnienie może osiągnąć tylko w kompetytywnym kanalizowaniu swojej agresji. Zaś angażowanie się w rzeczy wymagające wrażliwości czy troskliwości, albo nawet samo publiczne przeżywanie emocji miałoby być niemęskie i świadczyć o byciu słabym. Z takich właśnie pozycji można usłyszeć głosy, że mężczyzna płakać może co najwyżej na grobach ojców, a reszta to lewicowy bełkot.
Lub że mężczyzn uszeregować można w hierarchię typów od alfy w dół na podstawie zainteresowań, sposobów spędzania wolnego czasu, zdolności do uprzedmiotowienia jak największej liczby kobiet, czy nawet anatomii twarzy. Lub też oferujący czerwoną pigułkę jako jedyny środek do uzyskania prawdziwej wizji świata i relacji. Jest to zresztą postawa, którą Lewis nazywa neoheroiczną, która uznaje rycerskość za sentymentalną słabość i, jak ujmuje to pisarz, za sprawą nowoczesnych zaklęć próbuje wskrzesić z płytkiego grobu przedchrześcijańską brutalność Achillesa. Zauważmy, że tego typu nurty, mimo iż reklamowane jako odwołujące się do tradycyjnych wartości, w istocie kultywują wzorzec bardziej pierwotny, poprzedzający naszą cywilizację. Postawę nazywaną przez Lewisa bohaterstwem naturalnym, która jak najbardziej zdolna jest do twórczego przeobrażania otaczającej nas rzeczywistości, ale ma więcej wspólnego z Rzymianami torturującymi jeńców ku uciesze tłumu na ceremonii zwycięstwa, niż z ludźmi, którzy wznieśli gotyckie katedry czy napisali deklarację niepodległości. Wszystko to nie oznacza, że współcześnie nie próbuje się ożywiać rycerskich ideałów w nowoczesnych formach, a ich punktowa popularność w kulturze sugeruje wręcz, że ludzie potrafią być głodni takiego przedstawienia wzorców męskości. Tego typu postacią jest bowiem choćby Superman. Z jednej strony nadludzko silny i zdolny do niszczącej przemocy, z drugiej, jak wyjawia w jednym z komiksów, właśnie ze względu na swoją siłę zmuszony do ciągłego dokładania starań, by być niezwykle delikatnym, przykładając ciągłą uwagę, by niczego nie zepsuć ani nikogo nie skrzywdzić. I co ciekawe, jak podkreślane jest w wielu opowieściach o nim, to grzeczny i łagodny Clark Kent jest jego prawdziwym ja, a zdolny do przemocy Superman jest personą, którą Clark przywdziewa, gdy tylko świat tego potrzebuje. Jak mówi, Superman jest tym, co mogę zrobić. Clark jest tym, kim jestem. Zrozumienie tego wszystkiego jest niezwykle istotne przy rozważaniu, jakimi wzorcami może się kierować współczesny mężczyzna. Warto przy tym rozpoznać, że pewnego rodzaju nowe wzorce męskości są we współczesnym świecie jak najbardziej potrzebne, gdyż bez wątpienia zmieniły się realia społeczno-ekonomiczne, zmuszając do przewartościowania wielu tradycyjnych ról i przeszłych wzorców, dających mężczyznom poczucie sprawczości i tożsamości. Choćby model, w którym mężczyzna samodzielnie zapewnia byt całej rodzinie poprzez swoją pracę fizyczną, dziś nie tylko nieraz nie jest konieczny, ale często jest też w ogóle niemożliwy. Przy czym kultura zdaje się nie dawać dziś jednoznacznych odpowiedzi na to, jakimi wzorcami ma się domyślnie kierować mężczyzna. Być może warto się jednak zastanowić, czy zamiast próbować wymyślić mężczyznę na nowo, bardziej użyteczną nie byłaby próba zaadaptowania sprawdzonych i użytecznych wzorców do nowych ram funkcjonowania społeczeństwa. Zastanowić się, jak mogłyby wyglądać ideały rycerskości wdrażane w rolach i oczekiwaniach wobec mężczyzn dostosowanych do współczesnych realiów. C S Lewis z jednej strony zauważa, że przy braku odgórnie wyznaczonych przez kulturę wzorców mężczyźni mogą albo rozwijać swoją rycerskość na własną rękę, albo będą skazani na jedno z dwóch pozostałych wyjść, brutalność lub łagodność, które, tak jak mówiliśmy, domyślnie postrzegane są często jako rozłączne i wymagają wysiłku, aby je połączyć. Z drugiej strony Lewis zauważa też, że ogólnospołeczne kultywowanie ideałów tak rozumianej rycerskości ma bardzo istotne zastosowanie praktyczne i leży we wspólnotowym interesie nas wszystkich, gdyż, jak pisze, Rycerskość stanowi jedyną ucieczkę od świata podzielonego pomiędzy nierozumne wilki oraz owce niezdolne do obrony rzeczy, dzięki którym warto żyć. Trzeba zaznaczyć, że w dziewiętnastym wieku krążyła plotka o nieuchronnym wyginięciu wilków w wyniku jakiegoś naturalnego procesu. Dziś wydaje się ona jednak znacznie przesadzona. A dla osób chcących ukryć swoją aktywność w sieci lub obejść jej rządowe ograniczenia, przypominamy, że partnerem dzisiejszego odcinka jest V P N Surfshark. Pozwala on na łączenie się z internetem za pomocą prywatnej sieci wirtualnej, dzięki czemu strony internetowe i inni użytkownicy nie widzą Twojej prawdziwej lokalizacji, tylko lokalizację dowolnie wybranego serwera Surfsharka, które rozsiane są po całym świecie. Jeśli w Twoim kraju miałby zostać ograniczony dostęp do niektórych stron internetowych, V P N pozwala to obejść i zachować do nich normalny dostęp. Tak samo pozwala on na korzystanie z serwisów, które na przykład nie są jeszcze dostępne w Twoim kraju. Surfshark to nie tylko V P N, dostarcza on także narzędzia takie jak alert wysyłający powiadomienia o naruszaniu Twojej prywatności oraz narzędzie do prywatnego wyszukiwania w sieci bez zostawiania cyfrowych śladów. A jeśli skorzystacie z linku surfshark kropka com slash wojna idei, otrzymacie też cztery dodatkowe miesiące Surfsharka gratis. Odnośnik znajdziecie w opisie pod filmem. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.